Zmęczenie po 5 spotkaniach może dawać o sobie znać. Jednak dziś nikt nie może sobie pozwolić na taryfę ulgową. Za nami 5 fantastycznych meczów, a przed nami jeszcze większe emocje sportowe i Dobrze arbiter reaguje już na samym początku spotkania, temperując zapędy gry faulu. Suarez przesuwa się z piłką coraz bliżej bramki. Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? Czy po tym strzale będą prowadzić? Genialny strzał Suareza prosto do bramki.
Bramkarz praktycznie bezradny.
Oglądamy powtórkę tego gola.
Pięknie uderzył w samiusieńki róg bramki.
Pierwszy gol został zdobyty w 5. minucie. Liverpool przystępuje do natarcia. Ładnie się zapowiadało, ale się zepsuło. Próbował, ale nie udało się. Dobre przejęcie podania w środku pola. Lodeiro. Cavani. Milner. Daniel Sturridge. Sędzia odgwizdał faul i pytanie, co zrobi dalej? No, jeszcze na dobre nie zaczęli, a już mamy żółtą kartkę.
Brzydko rozpoczął nam się ten mecz.
Ależ niewiele mu zabrakło, ale jednak nad poprzeczką. Philippe Coutinho. Coraz bliżej bramki przeciwnika Liverpool. Od rzutu z autu rozpoczną grę. Philippe Coutinho. Za szybko stracili. Sanchez. Pereira. A teraz Sanchez. Podaje z powrotem. Ryzykownie, ale udanie. Lucas Leiva. Wijnaldum. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Zdążył w ostatniej chwili. Próbują ataku bokiem boiska. Arevalo Rios! Szansa! Było blisko, a jednak słupek. Piłka wciąż w grze.
No nie, nie udało się. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Jest szansa, ale znakomicie przyjął, mimo że jest naciskany. Wijnaldum. No, z tego miejsca można strzelać. Milner. Daniel Sturridge. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Alberto Moreno. Lucas Leiva. Po tym zagraniu przeciwnika będziemy mieli rzut wolny dla Liverpoolu. Wijnaldum. Liverpool teraz atakuje. Uderzenie kapitalnie broni. Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wreszcie oddać strzał. Daniel Sturridge. Tak, to jest bramka, proszę państwa. Niesamowite emocje na trybunach. Uderzał sprytnie, nisko posłał piłkę w stronę bramki i nie pozostawił bramkarzowi wiele do powiedzenia. Mam nadzieję, że realizator pokaże nam akcję z innego ujęcia, bo byłem niemal pewien, że piłka minie bramkę.
To tak jak Jadar, może piłka dostała jakiejś rotacji i po odbiciu od słupka wpadła do bramki. Mamy gola.
Suarez jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Przejęcie i przy piłce Liverpool. No, może być groźnie. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. No i udało się odzyskać piłkę. No i mamy dobry, udany odbiór. Uwaga, Liverpool przesuwa się z piłką do przodu. Teraz szansa na prowadzenie. Nie ma gola. Piłka opuszcza boisko. Będzie rożny dla Liverpoolu.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
Milner! Daniel Sturridge. I wyłapał tę piłkę.
Remis po pierwszej połowie meczu. Mamy szósty dzień rozgrywek. Powoli zbliżamy się do końca zmagań w fazie grupowej turnieju. Pozostało im jeszcze 45 minut gry i sędzia wznawia mecz.
Mogliśmy oglądać wiele ciekawych zagrań w tej grupie. Myślę, że w tej połowie zobaczymy jeszcze kilka.
Teraz przejęli to podanie i co dalej? Liverpool przystępuje do natarcia. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Ładnie zapowiadał się ten atak, ale rywale odebrali piłkę. Wybiega na pozycję. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Alberto Moreno. Philippe Coutinho. Milner. Daniel Sturridge. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Ładnie prowadzili tę akcję, ale przeciwnicy nie pozwolili jej dokończyć. Cavani. Vecino. Blisko pole karne. Suarez! Genialny strzał Suareza prosto do bramki.
Bramkarz praktycznie bezradny.
Dzisiaj pokazuje nam prawdziwą piłkarską klasę. Ma na koncie już dwie bramki.
Goal for the visitors, number 9, Luis Suarez.
Liverpool musi się teraz otrząsnąć, grać swoje i szukać wyrównania. Dobra pozycja do oddania strzału. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. Ależ wspaniale grają piłką. Teraz Liverpool wznowi grę zza linii bocznej do bramki przeciwnika naprawdę niedaleko.
Substitution for Liverpool, coming off the pitch, number 3, Diego Godin.
Już blisko pola karnego.
Coming onto the pitch, number 20, Sebastian Cortez.
Wijnaldum. No brawo, ładne, prostopadłe podanie. Jest przejęcie i mają szansę. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? No, zastanawia się, czy nie strzelać. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Milner. Daniel Sturridge. Trener postanowił wprowadzić do gry graczy rezerwowych.
Na ławce od razu zrobiło się poruszenie.
Dobra interwencja obrony. Coates. Vecino. On obchodzi dzisiaj urodziny. Przed nami ostatnich 20 minut tego spotkania. No przed nami statystyki dotyczące posiadania piłki.
I widać, że nikt tu nie ma przewagi. To się zgadza z moimi obserwacjami. Mecz jest bardzo wyrównany pod tym względem.
Lucas Leiva. Daniel Sturridge. Philippe Coutinho. Liverpool teraz atakuje. Szkoda, że nie opanował tej piłki. No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji. Przechwycili przeciwnicy. W ostatniej chwili przejęli. Robi się niebezpiecznie. Alberto Moreno. Próbował, ale nie udało się. Pozostało jeszcze 10 minut regulaminowego czasu gry. Cavani. Ale znakomicie rozgrywają. Będzie wyrzut z autu pod polem karnym rywala.
Double substitution for Liverpool. Coming off the pitch, number 21, Lucas Leiva, and number 5, Georginio Wijnaldum, to be replaced by number 11, Roberto Firmino, number 23, Emre Can.
I mamy podwójną zmianę. Na boisko wbiega dwóch graczy rezerwowych. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane. Nie ma głupich strat. Szkoda, mógł przejąć. Niewiele brakowało. Coraz bliżej bramki przeciwnika Liverpool. Uderzenie w stronę bramki. Nie ma gola.
Anfield, please give a round of applause for today's man of the match, number 15, Daniel Sturridge.
Cavani. Ładna seria podań, brawo. Blisko już do bramki. Próbował, ale nie udało się. Pereira.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes added time.
Strata w ataku. Philippe Coutinho.
Byli dziś lepsi o zaledwie jedną bramkę.